Cześć, mała. Mówił ci już ktoś, że mam ładne oczy?
Stary, stary! To przecież facet jest!
Ty, faktycznie! Ja przez tą małpę to już nic nie widzę.
Edziu, zapnij tą koszulę, bo ci się kaloryfer zmazał.
Słucham cię. Dzięki, dzięki.
No, w końcu wyglądasz jak człowiek.
Jak mnie nazwałeś?
No nie powiedziałem chyba nic złego.
Co mnie to obchodzi? I tak mam kły do leczenia.
Jak się bierze ten laski, to się niszczą. No powiem ci całkiem, całkiem. No ale wczoraj była pełnia.
No i co, rzuciłeś jej patyk i pobiegła.
Ale dała.
No właśnie nie dała i teraz muszę trzeci miesiąc o suchym pysku chodzić.
To co ty pijesz?
Co piją wampiry? No krew! A ty co mi pijesz?
Rocket Fuel! Dzień dobry. Chciałbym zamówić dużą pizzę z wołowiną. Nie, nie, bez kości. Na diecie jestem. Edziu, jaki sos? Czosnkowy.
Słyszałem, że o tobie książkę napisali.
Tak, wiem. Pies, który jeździł koleją.
No?
A ja słyszałem, że jest jedna gra, w którą wampiry nie mogą grać.
Tak, a jaka to?
Słoneczko.